Cześć, witajcie na vlogu, blogu Dubaj Po Mojemu. Przepraszam, nie będzie w ten weekend nowego odcinka, bo po prostu nie ma możliwości. Myślałam, że się uda coś nagrać, ale po prostu nie dam rady. Przeprowadzka nam się właśnie szykuje. Teraz pakujemy wszystko i w poniedziałek już przyjeżdża ekipa i będzie wszystko zabierała. Także pracujemy tutaj ostro, żeby się przeprowadzić. Mieliśmy w tym mieszkaniu różne doświadczenia, i te bardzo pozytywne, i te dosyć negatywne. Także może Wam opowiem, jak będziecie chcieli. Mieliśmy tutaj zepsutą pralkę, mieliśmy tutaj kapiącą wodę z klimatyzacji, czyszczenie klimy, które wyglądało <laughs> jak czyszczenie w jakiejś epidemii. Możecie zobaczyć na kanale i na Instagramie. No a my na pudłach. Na pudłach i znowu kolejna przeprowadzka. <laughs> A wy jak często się przeprowadzacie? Bo u nas to, jak widzicie, dosyć, dosyć często wychodzi. <laughs> Także przepraszam, odcinka nie będzie. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie i jak już tylko się ogarniemy i już będę miała chwilę czasu, to nagram dla Was taki odcinek z różnymi ciekawostkami z Dubaju i z naszych doświadczeń. Pomachasz tu do kamery, skarbie?
Komu?
Dubaj po mojemu.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy już z prawie opuszczonego tutaj mieszkania.